Księga Jeremiasza, rozdział 7, od wiersza 17 do początku 20. Czy sam nie widzisz, co oni wyczyniają w miastach Judy i na ulicach Jerozolimy? Dzieci znoszą drewno, ojcowie rozpalają ogień, a kobiety zagniatają ciasto i pieką placki na cześć Królowej Niebios. Wylewają płyny w ofierze obcym bogom po to, by mnie rozgniewać. Ale czy mi tym szkodzą? Pyta Pan. Raczej sobie, bo ściągają na siebie tylko wstyd. Dlatego tak mówi wszechmocny Pan: wyleję na to miejsce mój gniew i moje wzburzenie. Rodzinny kult. Już tak jest, że pewne praktyki, też bałwochwalcze, mają miejsce w rodzinie i są przekazywane z pokolenia w pokolenie. Jednakże w tym tekście Bóg nawołuje do tego, aby z pewnymi rzeczami skończyć, zerwać, że nie to, co rodzinne jest najświętsze, ale to, co jest Boże, co jest Bożą wolą, to się liczy. To jest święte. I tutaj czytamy w tym tekście o takiej wspólnej pracy, o takim wspólnym zaangażowaniu w niewłaściwym kulcie, w kulcie dla Królowej Niebios. I to jeszcze się działo w narodzie wybranym, który miał czcić jedynego Boga. Dzisiaj wierzymy, że Bogiem jest nasz Pan Jezus Chrystus, Duch Święty, Bóg Ojciec, czyli Bóg Trójjedyny, Bóg, który się objawia w trójjedyny sposób. No dzisiaj czcimy Boga, a jednak gdzieś takie praktyki już wtedy się pojawiały, że w rodzinie pielęgnowano jakiś taki kult, kult Królowej Niebios, który się Bogu nie podobał. I Bóg mówi, to nawet we mnie wzbudza takie oburzenie. Wyleję na to miejsce mój gniew, mówi Pan. I też Bóg mówi, czy oni mi szkodzą w ten sposób? Mówi, nie, raczej sobie szkodzą, bo ściągają na siebie wstyd. To, co pokazuje nam to słowo dzisiaj, to, że Bóg chce, aby każdy świadomy człowiek, który myśli, który decyduje o sobie, o swoim życiu, aby też był odpowiedzialny i wolny w tej decyzji za swoją wiarę w Boga żywego.
To, co rodzice nam wpoili, czy jest to dobre, czy jest to błędne, czy jest to prawdziwe, czy fałszywe, to miało miejsce w życiu dzieci, w życiu dorastania do dorosłości, ale przychodzi czas samodzielnej decyzji. Nie może być tak, że cały czas pewne praktyki, tym bardziej kiedy nie są zgodne z Bożym Słowem, były takim mechanizmem, który jest przekazywany z pokolenia w pokolenie. Każdy człowiek sam musi zastanowić się, jak wierzyć, jak myśleć, na czym oprzeć swoją wiarę w Boga. Mamy Boże Słowo, które jest dla nas najwyższym i jedynym autorytetem. A więc dzisiaj niech ta refleksja, ta inspiracja będzie dla nas zachętą ku temu, aby zastanowić się, jak ja wierzę. Bez względu na to, czy to się będzie podobać moim rodzicom, moim dziadkom, chcę przede wszystkim podobać się Bogu. Chcę żyć zgodnie z Jego wolą. Nie chcę ściągać na siebie wstydu, nie chcę wzbudzać w Bogu oburzenia i nawet Jego gniewu. Chcę Bogu się podobać. Niech taka odwaga pojawi się w naszych sercach. Każdy człowiek świadomy swoich myśli, rozumujący, umiejący logicznie myśleć, jest odpowiedzialny za siebie. Nawet nie rodzice, nawet nie my za rodziców, nie my za dzieci, ale każdy za siebie odpowiedzialny jest przed Bogiem, jak wierzy. Dopomóż nam, Panie, przeanalizować naszą wiarę i skierować się do Twojej prawdy. I ostatecznie podjąć taką decyzję, by się Tobie podobać, by Tobie oddać chwałę, by Ciebie wywyższyć, byś Ty był w centrum naszego życia, a nie to, co nam zostało przekazane. W imieniu Jezusa Chrystusa niech tak będzie. Amen.